Zadanie piętnaste za jeden punkt z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące czternaście. Ola codziennie przez tydzień odczytywała o siódmej rano temperaturę powietrza. Oto podane w stopniach Celsjusza wyniki jej pomiarów. Minus dwa, trzy, cztery, zero, minus trzy, dwa, trzy. Wybierz odpowiedź, w której podano poprawne wartości średniej arytmetycznej, mediany i amplitudy, czyli różnica między wartością najwyższą i wartością najniższą zanotowanych temperatur. I tutaj mamy w wierszach podane średnie, mediany i amplitudy. Obliczmy na początku średnią arytmetyczną. Średnia arytmetyczna, przypominam, jest to suma wszystkich wartości podzielona przez ich ilość. W naszym przypadku sumą będzie to suma temperatur, więc te wartości dodajemy. Zauważmy, że niektóre temperatury są ujemne, więc tak naprawdę dodajemy temperaturę ujemną, a dodać wartość ujemną to daje konkretnie minus. Tak jest tutaj w tym przypadku, minus trzy. Tak czy inaczej, po redukcji zsumowanych temperatur w liczniku otrzymamy siódemkę i dzielimy przez siódemkę. Oczywiście w mianowniku jest siódemka, która nas informuje o ilości tych wszystkich temperatur, a mierzono to wszystko przez siedem dni, czyli mamy siedem pomiarów. Po podzieleniu ta średnia arytmetyczna daje nam jeden. I widzimy, że jest to odpowiedź albo B, albo D. Więc liczymy dalej. Przejdźmy teraz do mediany. Co to jest mediana? Aby obliczyć medianę, po pierwsze należy uporządkować dany ciąg liczb od najmniejszej do największej. Więc tutaj już uporządkowałem dany ciąg liczb od najmniejszej, czyli od minus trójki, poprzez minus dwójkę, zero, dwa, dwukrotnie występuje trójka i kończymy na czwórce. Jeżeli mamy już taki ciąg uporządkowany, to należy znaleźć środkową wartość. W naszym przypadku mamy nieparzystą liczbę elementów, mamy siedem elementów. Środkowa wartość jest to czwarty wyraz naszego ciągu, czyli jest to po prostu dwójka, czyli widzimy, że będzie to już odpowiedź D. W przypadku zadań, gdy liczba wyrazów w danym ciągu jest parzysta, wówczas bierzesz dwa środkowe elementy i obliczasz średnią arytmetyczną dwóch środkowych elementów. Tutaj jest akurat prosta sytuacja, medianą jest po prostu dwa. Teraz przejdźmy do amplitudy. W nawiasie podano definicję. Jest to różnica między najwyższą i najniższą temperaturą. Więc tak naprawdę od najwyższej, czyli od czwórki, trzeba odjąć minus trójkę i otrzymujemy trzy, odjąć minus trzy, minus minus daje nam plus, czyli tak naprawdę cztery plus trzy, czyli siedem. A więc widzimy, że mamy Pokrywające się wyniki w czwartym wierszu, więc zaznaczamy odpowiedź D.